Witam Państwa bardzo serdecznie, Panie pośle, Panie burmistrzu, Panie prezesie. Spotykamy się dzisiaj tutaj w kwestii toru saneczkowego w Marcinkowicach. Jak wiecie Państwo, w ostatnim czasie był to bardzo intensywny temat medialny. Doszliśmy do takiego momentu, że no niestety opóźnienia w koncepcji i potem trudności, które przyniosły nam duże kłopoty związane z tym, że górna część w Marcinkowicach toru nie miała przygotowanego przestrzennego planu zagospodarowania, który nie przewidywał tam budowy toru. Stąd też tor byłby ograniczony, jeżeli chodzi o długość, do 300 maksymalnie metrów. Poza tym dostaliśmy odmowę od konserwatora zabytków na wstępną koncepcję z uwagi na to, iż jest to teren objęty ochroną konserwatora zabytków i oczywiście jest naszpikowany pomnikami przyrody, więc wejście w korony, czy zmiana toru, czy pewnych nachyleń, no, łączyłoby się właśnie z tymi rzeczami, że musielibyśmy się dotykać drzew, które są no, nie do usunięcia, a poza tym drzewa, które ewentualnie mogłyby być usunięte, mają średnicę, szanowni Państwo, obwód powyżej 200 cm, czyli no, to są drzewa naprawdę bardzo stare i cenne w tym rejonie, więc stąd też wynikły problemy. Spotkaliśmy się zarówno z panem posłem, jak i z panem prezesem i ze Polskim Związkiem Saneczkarstwa Polskiego. To już jest nasze chyba czwarte spotkanie, panie prezesie, w tej kwestii omawiamy. Chcę powiedzieć jedno, nie chcę wracać się do tyłu, no, kwestia przyznania wniosków to był 11 październik, kwestia zlecenia koncepcji to był 22 luty, kwestia otrzymania koncepcji przez nas to był 1 czerwca, więc no, temat jest naprawdę bardzo szybki, a kwestia ogłoszenia przetargu, żeby środki z promesy nie przepadły, to jest 9 lipca. Po 9 lipca już nie mamy możliwości, 11 lipca, po 11 lipca już nie mamy możliwości wnioskowania o środki, one przepadają, jak nie ogłosimy przetargu. Ale okazało się, że po intensywnych rozmowach, poszukiwaniach znalazł się świetny teren w opinii tutaj już zawodowców, który znajduje się w Piwnicznej, na terenie właśnie Piwnicznej Zdroju u pana burmistrza, który wyraził chęć akcesu tych środków i w tej kwestii ja oczywiście bardzo się cieszę, że zostali na terenie naszego powiatu, bo będzie to pierwszy tor faktycznie w Polsce i tamten teren spełnia wszystkie wymogi, nie wymaga konstrukcji, nachylenie jest odpowiednie, tak jak mi to informował pan prezes, ale myślę, że oddam głos, to powie coś więcej na ten temat i będziemy starać się o przesunięcie tych środków zgodnie z umową. Złożymy wniosek do ministerstwa przez aplikację dotyczącą zmiany miejsca tego wniosku i przekazania środków do gminy Piwniczna. To może tyle tytułem wprowadzenia. Bardzo bym prosił, panie prezesie, o...
<clears throat> Witam Państwa.
Proszę Państwa, budowa toru plastikowego to już jest praktycznie, można powiedzieć, telenowela. Od wzlotów euforii po upadki, po wszystkie możliwe scenariusze były już rozpatrywane. Prawdą jest rzeczywiście, że obecny tutaj starosta wykazał dużo dobrej woli, żeby sfinansować i sfinalizować całą tą inwestycję. Niestety rzeczywiście a problemy z ułożeniem toru, to znaczy, to jest taki szczegół techniczny. Najważniejsza rzecz była ostatni wiraż na dole, potocznie nazywany beczką, po prostu on miał za mały promień. I to powodowało, że zawodnicy by podlegali bardzo wysokiemu przeciążeniu, co jest z kolei bardzo niebezpieczne dla zawodników. To miał być tor przede wszystkim szkoleniowy, gdzie będą małe dzieci od najmłodszego ćwiczyły techniki zjazdów i inne podobne rzeczy, więc ta rzecz nie wchodziła w grę. Rzeczywiście trzeba przyznać, że były lokalizacje różne. Była rozmowa między innymi z panem prezydentem miasta Nowego Sącza, panem Ludomirem Handzlem, o usytuowanie tego w Nowym Sączu. Lecz niestety tereny, które nam odpowiadają, czyli o odpowiednim nachyleniu, długości toru, wszystko wsio, no to znaleźliśmy takie tereny, ale niestety to były tereny, które są usuwiskami czynnymi czy coś tych rzeczy. No i po prostu teoretycznie i praktycznie tam nie można było wybudować. Były też różne lokalizacje brane. De facto teraz lokalizacja, jeżeli chodzi o Piwniczną, de facto mogę to stwierdzić, że to jest w tej chwili, jeżeli chodzi o budowę toru kompozytowego, jest najlepsza. Posiada odpowiednią długość, odpowiednią szerokość, gdzie jak to sami członkowie Komisji Homologacyjnej przy Polskim Związku Sportów Saneczkowych wypowiedzieli się, że po prostu można kreślić linię z czystą przyjemnością i wszystkie wiraże, które młodzi adepci saneczkarstwa mają przećwiczyć, jest to po prostu tam wykonalne. Nie ma tam tak zwanych skrótów czy coś, no bo po prostu teren czasami też kształtuje pewne rzeczy. Proszę Państwa, większość z Państwa może się też zadać sobie pytanie, po co to w ogóle? No. Powiem tak, tutaj mam pana redaktora, który bardzo dobrze się zna na tych sprawach. Historię zna polskiego saneczkarstwa od podstaw i dobrze sobie zdaje sprawę, że Sądecczyzna, ziemia krynicka słynęła z saneczek. Myśmy byli liderem wiodącym. Od nas się uczyli Niemcy, Austriacy, po kolei wszystkie nacje wiodące w tej chwili w saneczkarstwie jazdy na saneczkach. Nasz słynny tor w Krynicach, który grupa fanatyków, trzeba to podkreślić, odbudowywała co roku, co roku je lodziła. Były różne filmiki na internecie, czy tam na fejsie, czy tam na innych sprawach, Które po prostu trochę ośmieszały nasz polski związek, że w takich warunkach nasi olimpijczycy ćwiczą albo Mistrzostwa Polski odbywają się tam, czy inny podobne. Ale proszę Państwa, staliśmy przed prostym faktem: albo tam, albo w ogóle. Najbliższym torem, który my użytkujemy, sztucznie mrożonym, lodzonym, to jest tor w Siguldzie. Potocznie przez nas nazywany polskim torem. Mamy tam od lat wypracowane takie układy niepisane, gdzie nas po prostu trochę po macoszemu traktują. Ślizgi płacimy taniej niż inni i mamy dostęp do tego toru, ale to jest, proszę Państwa, odległość bardzo duża, gdzie nie możemy. My, tor ten kompozytowy, o którym dzisiaj jest mowa, ma służyć przede wszystkim jednej rzeczy podstawowej: na szkoleniu dzieci i młodzieży do prawdziwego saneczkarstwa na torze lodowym. Dlaczego? Dlatego, że de facto na dzień dzisiejszy odbywa się to, że dzieci ćwiczą gdzieś tam na jakiejś drodze, czy tam inny podobny, gdzie teoretycznie nie ma odpowiednich wiraży, gdzie nie ma tak zwanej prędkości i nasi trenerzy po prostu na zasadzie no, będzie się nadawał, nie będzie się nadawał, a dopiero prawdziwa weryfikacja następuje na prawdziwym torze, gdzie mamy już prędkość, gdzie mamy wiraże, gdzie mamy odpowiednie nachylenia i inny podobne rzeczy i wtedy no po prostu nie każde dziecko i nie każdy człowiek może uprawiać saneczkarstwo. To jest, proszę Państwa, prędkość, to jest pierwsza rzecz, zero amortyzacji, bo to nie ma tam żadnych teleskopów ani innych podobnych rzeczy i to nie każdy może to stosować. Więc po to jest koncepcja budowy toru kompozytowego. Po pierwsze, żeby wszystkie pierwsze szlify przejść. Dwa, jeżeli już kogoś bierzemy do Łotwy czy do Niemiec na tory sztuczne mrożenia, żeby nasi trenerzy mieli przynajmniej to minimum komfortu, że tego młodego człowieka już przetestowali na torach i on już zdaje egzamin. Po to jest nam to potrzebne. Powracając jeszcze do koncepcji toru w Piwnicznej, to jesteśmy tutaj po rozmowie z panem burmistrzem Piwnicznej. Pan burmistrz wyraził zgodę, że oczywiście na osadzenie tam tego całego toru. I jeszcze jest jedna sprawa, że będziemy tam chcieli otworzyć szkółkę, klasę, w późniejszym trasie klub. Wszystko to, żeby po prostu ten obiekt żył. Jeszcze jedna taka na koniec. Ten tor nie będzie służył tylko do trenowania zawodników. On oprócz tego może też służyć jako czysto przyjęta rekreacja, to znaczy każdy z uczestników może spróbować swoich sił na takim torze. To jest pierwsza rzecz. Po drugie rzecz, my jako Polski Związek deklarujemy się, że ten tor będzie żył. To znaczy, że będą odgrywane tam różne zawody. Jesteśmy w tej chwili po negocjacjach z Międzynarodową Federacją Sportów Saneczkowych, w skrócie FIL, gdzie jest proponowane rozpoczęcie czegoś takiego, co na przykład mamy w narciarstwie, w skokach narciarskich, przepraszam, czyli letnie Grand Prix na sankorolkach. I wtedy po prostu będą zawodnicy przyjeżdżali i w lecie jeździli. Wiecie, jakie mamy zimy. Lody naturalnie mrożone praktycznie już w tej chwili nie wchodzą w grę, bo nie ma szans. Wylodzisz, możesz mieć szczęście, że przez miesiąc się utrzyma, a może być tak, że dzień przed zawodami już toru nie będzie. Więc zostają nam dwie alternatywy. Albo kompozyt i rolko, albo sztucznie mrożony, który ma powstać w Krynicy i mam nadzieję, że tak też się stanie. Dziękuję.
Po pierwsze oczywiście chciałbym bardzo serdecznie podziękować panu staroście za to, że decyzja o budowie tego toru zapadła i że będzie mogła ona być zrealizowana w Piwnicznej Zdrój. Ta droga do budowy tego pierwszego w Polsce toru kompozytowego jest długa, kręta i wyboista, ale mam nadzieję, że wreszcie uda nam się to zrealizować, bo jest ona bardzo potrzebna. Jeżeli chodzi o saneczkarstwo, jest to jedna z trzech dyscyplin, która nie ma swojego obiektu. Oczywiście tor taki z prawdziwego zdarzenia jest potrzebny, ale tak jak tutaj wspomniał pan wiceprezes Polskiego Związku Sportów Saneczkowych, ten tor jest przede wszystkim potrzebny do tego, żeby kształcić tych najmłodszych adeptów saneczkarstwa w Polsce. Ja ze względu na to, że też jeszcze do niedawna byłem członkiem zarządu Polskiego Związku Sportów Saneczkowych, też myślę, zdecydowanie łatwiej będzie mi realizować tą inwestycję, bo mam zdecydowanie większą wiedzę i będę na pewno miał łatwiejszy kontakt zarówno z Polskim Związkiem Sportów Saneczkowych, który tutaj jest kluczowy do zrealizowania nie tylko tej inwestycji, ale ze względu, że będzie to pierwszy taki tor w Polsce, naprawdę chcielibyśmy, żeby on spełniał wszystkie te kryteria. Jeżeli chodzi właśnie tutaj o uwarunkowania w terenie, to jest duża szansa, że ta realizacja tej inwestycji będzie mogła przebiegać znacznie szybciej i sprawniej niż w Marcinkowicach, a to właśnie ze względu na znacznie lepsze położenie, ukształtowanie terenu. Liczymy na to, że rzeczywiście tutaj będziemy mogli tą Inwestycję sprawniej zrealizować. Natomiast oczywiście też te środki, które są zabezpieczone, na pewno nie wystarczą na to, żeby w 100% tą inwestycję zrealizować, więc będziemy poszukiwać także dodatkowych źródeł zewnętrznych, czy to w Ministerstwie Sportu, czy to w samorządzie województwa małopolskiego. Tak więc ja jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję panu staroście, dziękuję panu posłowi, który od wielu lat zabiega też o budowę tego toru i mam nadzieję, że właśnie w tej grupie, której jesteśmy tutaj dzisiaj, dobrniemy do tego szczęśliwego finału i uda się ten pierwszy tor w Polsce wybudować, bo jest on niezwykle potrzebny. No i też oczywiście dla mnie jest bardzo istotne, że ten tor także no, jakby zwiększy atrakcyjność też Piwnicznej Zdrój, też będzie powodował to, że będzie dużo, dużo ekip z całej Europy przyjeżdżać, a więc też będzie większe zakwaterowanie, będzie więcej miejsc noclegowych wynajętych, co jest bardzo istotne, ale ten tor także będzie spełniał też takie walory rekreacyjne, a więc turyści będą mogli z niego skorzystać. Z tego się też niezwykle cieszę. I raz jeszcze dziękuję wszystkim, którzy pomogli właśnie w tej decyzji. Dziękuję bardzo. Ten tor będzie zlokalizowany na tak zwanym osiedlu Majerz, gdzieś tam u podnóża hotelu Beskid Balneo.
Tam jest miejsce na parkingi, takie inne rzeczy na tym rejonie? Ta infrastrukturę towarzyszącą?
Znaczy to oczywiście trzeba będzie przygotować, natomiast to jest naprawdę duży teren i właśnie ten teren powoduje to, że nie będzie takich problemów, o jakich tutaj wspominaliśmy na początku, bo tam ta przestrzeń jest po prostu bardzo duża i nie będziemy mieli właśnie takich problemów związanych chociażby z wycinką drzew. No i ukształtowanie tego terenu jest, można by było wręcz powiedzieć, idealne.
Jeżeli można, Szanowni Państwo, nim oddam głos panu posłowi, jeszcze chciałem uzupełnić, że bardzo się cieszę, że w ogóle będzie to na terenie powiatu, bo to no, ważyły się te losy, stąd tyle tych spotkań. I chciałem tu zaznaczyć jedną rzecz, że ten teren, mało tego, że to są łąki i jest bez, w zasadzie, tak jak tu mówił pan prezes, bez tworzenia żadnych konstrukcji pod ten tor może powstać na ziemi, to przestrzenny plan zagospodarowania przewiduje na całej długości tego terenu zagospodarowanie torem saneczkowym, więc wszystkie warunki, które na początku były zakładane, te 500 metrów czy 428, wszystko będzie spełnione zarówno dla mężczyzn, kobiet, jak i dla dzieci. Stąd też taka decyzja z naszej strony. Bardzo się cieszę, że pan burmistrz no, zaakceptował, zresztą też działał w Polskim Związku Saneczkowym. No i będziemy starać się o te środki, żeby je przesunąć tam. I myślę, że wszyscy powinni trzymać kciuki, żeby się udało wybudować ten tor na terenie powiatu. Dziękuję.
Jakie są terminy mniej więcej? Nie wiem, jakie są terminy mniej więcej?
Proszę.
Nie wiem, decyzja i...
Jeżeli chodzi o przyznanie tych środków, tak jak bo to są środki z Polskiego Ładu, jeżeli uda się nam to przeforsować i zmienić obszar, czyli na teren gminy Piwniczna, to kolejne 9 miesięcy na przygotowanie dokumentacji projektowej. Tam mamy wszystko gotowe. Projektant z Związku Saneczkarstwa Polskiego oglądał, specjaliści oglądali teren, potwierdzają to, więc dla mnie to jest bardzo duża ulga, że jednak to wszystko będzie miało miejsce w lepszych warunkach niż tutaj, no bo tutaj mieliśmy dużo kłopotów związanych właśnie z tym, że to jest teren konserwatora, no i niestety no, drzewa, pomniki przyrody. Więc no, z mojej strony duża radość, dziękuję bardzo za panu burmistrzowi za ten akces, za wsparcie panu prezesowi, no i panu posłowi oczywiście, który tutaj zabiega o to już od kilku, kilku lat. Bardzo proszę, panie pośle.
Szanowni Państwo, ja już krótko, bo już dużo było powiedziane. Faktycznie ubolewam nad tym, znaczy pierwsze to bardzo dziękuję panu staroście Tadeuszowi Zarębie za uczciwe podejście do sprawy i nad wyraz przychylność do tej sprawy, ponieważ pan starosta tak naprawdę ratuje te środki, które de facto 10 lipca moglibyśmy oddać, bo do wtedy trzeba było tak naprawdę przygotować dokumentację, która nie jest w pełni gotowa i nie jesteśmy przygotowani do realizacji tego toru. Niestety ubolewam nad tym, że w poprzedniej kadencji, mówiąc wprost, nie byliśmy poinformowani z odpowiednim wyprzedzeniem, że pojawiają się takie, a nie inne problemy. Że są problemy z zagospodarowaniem przestrzennym, że są problemy z konserwatorem zabytków, że są problemy z konserwatorem zabytków i środowiska, przepraszam, też. A więc, moi drodzy Państwo, pojawiło się tyle zmiennych, które skróciły tor, zaostrzyły ten tor co do jego przebiegu, że faktycznie te przeciążenia prędkości byłyby zbyt duże. A więc tak jak mówię, no dla mnie to jest bliski mojemu sercu temat, ponieważ jak ci, którzy mnie znają, wiedzą, że mój wujek był saneczkarzem, jest i cały czas mnie dopinguje od wielu lat, żeby walczyć o te tory. A więc 6 lat temu pierwszy raz tak naprawdę było spotkanie, gdzie zaczęliśmy walczyć o Krynicę. A więc, moi drodzy Państwo, mam nadzieję, że dzięki zaangażowaniu pana burmistrza Tomasza, który zna się na temacie, który był członkiem zarządu związku, dzięki zaangażowaniu tego, że mamy 6 milionów, chcemy przełożyć teraz te 6 milionów, plus pan starosta zadeklarował, że ten wkład, który miał starosta dać, ten 1 600 000 zostanie też przekierowany do Piwnicznej w ramach wsparcia. Ponadto wystąpimy, pan burmistrz będzie występował do pana wojewody, do ministerstwa o zmianę tego terminu, o przekierowanie tego miejsca, ale także o dofinansowanie jeszcze dodatkowe, te brakujące. Też będziemy rozmawiać z marszałkostwem. A więc, moi drodzy Państwo, jesteśmy gotowi i myślę, że 9 miesięcy to jest maksymalny termin. Myślę, że przy takiej prostocie tego terenu, idealnym układzie, myślę, że te dokumenty mogą powstać szybciej. Tylko byle się pan minister, pan premier zgodził jak najszybciej na zmianę przekierowania tych środków. To jest teraz najistotniejsze.
A przypominam Państwu, sport jest ponad podziałami politycznymi. A więc liczymy, tu nie jesteśmy jako politycy, tu jesteśmy jako samorządowcy, jako mieszkańcy Sądecczyzny, jako działacze sportowi. Tu nie identyfikuje nas przynależność partyjna, tylko walka o rozwój sportu i turystyki w naszym regionie. Ja to mówię jako pasjonat saneczkarstwa, jako osoba, która od lat tym tematem żyje i się pasjonuje i chciałbym, żeby Sądecczyzna wzbogaciła się o tą idealną infrastrukturę. I panie starosto, szapoba przed tobą, bo dzięki tobie i Tomaszowi, panu burmistrzowi tak naprawdę i tu związkowi możemy to wszystko jeszcze uratować i przekierować i będziemy się cieszyć tym dodatkowym torem. Natomiast też dobra wiadomość, Krynica pomału nareszcie kończy plan zagospodarowania przestrzennego, a więc myślę, że w ciągu najbliższych kilku tygodni będzie już pełna dokumentacja. Wtedy pan burmistrz wystąpi do marszałkostwa. Będziemy się starać w marszałkostwie pozyskać środki techniczne na projekt. Projekt to pewnie będzie między 2 a 3 miliony, no nie wiem, jakie będą oferty i później już będziemy aplikować do Ministerstwa Sportu, żeby Ministerstwo Sportu ten ostatni obiekt sportowy, który nie istnieje w Polsce, na którym się 4 dyscypliny medalowe rozgrywają na Olimpiadzie, nareszcie powstanie w Polsce i uzupełni ten tor ćwiczebny. A więc, moi drodzy Państwo, jeszcze dojazd do Sądecczyzny, więc tak na końcu powiem tak, żeby wszystko się to spięło. Dzisiaj wiem, że za chwilę w ratuszu jest spotkanie zespołu parlamentarnego do spraw Małopolski, a więc tylko tyle, tak dla CPK.org, tam można się podpisać pod deklaracją. Podłęże Piekiełko jest szprychą do CPK, jakby się Państwo jest budowana, ale też uchylę rąbka tajemnicy. Nie mówiliśmy o tym, bo Podłęże Piekiełko jest budowane, ale była tam druga jeszcze szprycha zaszyta do Nowego Sącza, o czym nie mówiło się na Sądecczyźnie, która mam nadzieję, że też będzie zbudowana, bo była do CPK wprowadzona. Muszyna, Nowy Sącz, Tarnów, Busko-Zdrój, Kielce, Opoczno, Centralna Magistrala Kolejowa. To było wszystko w ramach tak zwanej siódmej szprychy, więc mam nadzieję, że koledzy za chwilę w ratuszu potwierdzą to, że idziemy do przodu, walczymy o Sądecczyznę ponad podziałami. Aleluja i do przodu, tak dla CPK.org.pl i zachęcam Państwa, żeby tu turyści z większymi ławami do nas płynęli. A więc myślę, panie starosto, że jeszcze raz razem wszystko się da zrobić mimo różnych problemów, które się w życiu pojawiają. Dziękuję serdecznie.
Myśmy otrzymali środki w wysokości 6 milionów, 1 170 000 zdaje się jest środków naszego wkładu. Po wstępnej koncepcji tutaj, tylko że no, zwróćcie uwagę też Państwo, że wstępna koncepcja to jest taka koncepcja, która miała być przygotowana jako pod program funkcjonalno-użytkowy, czyli do zaprojektuj i wybuduj. Pokazała koszt 10 milionów 500. Tylko tutaj Piwniczna będzie miała o tyle łatwiej, że nie będzie tej konstrukcji, o której tu mówi pan prezes, więc trudno tutaj oscylować w tych kosztach, ale myślę, że w granicach 10 milionów, bo tam też był krótszy tor w Marcinkowicach, bo dłużej się nie dało zaprojektować, bo była kwestia Przestrzennego Planu Zagospodarowania, więc spodziewam się tutaj kwoty szacunkowo, chociaż mówię, nie jestem specjalistą, ale po tych rozmowach tutaj naszych wspólnych około 10 milionów. Wydaje się, że ten tor kompozytowy jest takim elementem i krokiem do przodu, który wywoła, że będą dodatkowe punkty przy rozmowach z prezesami Polskiego Związku Saneczkarskiego, że mają już coś przygotowane i powstaje taki tor i kolejnym etapem jest ten tor w Krynicy. Ja to przyjmuję na logikę, że to tutaj bez jakiejś większej polityki powinny być łatwiejsze rozmowy, ponieważ Polski Związek Saneczkarstwa Polskiego nie jest polityczny i tutaj nie ma mowy o polityce i tak z nimi rozmawiamy, więc stąd też taka moja odpowiedź.
Natomiast ja jeszcze dodam, że jest jeszcze jeden obiekt do zbudowania, bo ten tor sztuczny to jest jedna rzecz, która będzie w Piwnicznej. Mam nadzieję, że tu będzie ta zgoda na przekierowanie tych środków, bo to jest jeden podpis tak naprawdę, to jest dobra wola. Ale moi drodzy Państwo, przypominam, że zaprojektowana czy przygotowana już ścieżka startowa, wieża startowa ćwiczebna przy hali lodowej w Krynicy. Tam koszt był szacowany 2,5 miliona, dzisiaj pewnie to już będzie ponad 3 miliony, bo jednak koszty przez te ostatnie 2 lata wzrosły. I ta ścieżka startowa, ta wieża startowa jest fajna, bo można starty same ćwiczyć też, plus tor ćwiczebny. Natomiast tak naprawdę my czekaliśmy, to nie to, że była zła wola, bo Państwo wiecie, że rywalizowaliśmy z Dusznikami Zdrój, które chciały cały kompleks sportów zimowych za 1 200 000 000 budować. Tamta koncepcja tak naprawdę upadła w pewnym momencie. Tam były też zawirowania, jak Państwo wiecie, prawne, a więc tam się dużo rzeczy działo. I pewnie by już był budowany tor, tylko że czekamy cały czas na taką prostą formalność. Zmiana planu zagospodarowania przestrzennego całej Krynicy, która już jest na finiszu. Pan burmistrz bardzo tego pilnuje, za co mu bardzo dziękuję, bo Piotr Ryba to jest człowiek zafascynowany też tematem, oddany tematowi i też bardzo dobry burmistrz, z którym działamy razem z panem starostą, wszyscy wespół zespół, ponieważ chcemy stworzyć tu rodzinę sportów saneczkarskich zimowych, żeby to się na Sądecczyźnie odbiło. Też będą rozmowy, żeby może tą klasę sportową w Marcinkowicach jednak utworzyć, też, bo w tamtym roku się nie udało, może wrócimy do tematu nie tylko saneczkarską, ale generalnie sportową. A więc moi drodzy Państwo, naprawdę idźmy do przodu, nie patrzmy, kto jest posłem, kto jest członkiem takim, a nie jakim. Wszyscy jesteśmy sądeczanami, wszyscy kochamy Sądecczyznę i wszyscy walczymy. Ja będę rozmawiał, mówię, odpowiem panu redaktorowi wprost. Ja już rozmawiałem z kolegami posłami z innych opcji i będziemy mieć jakieś spotkanie też z kolegami, gdzie zachęcam ich, żeby ważne projekty regionalne były ponadpodziałowe i żeby były realizowane i kontynuowane. Zobaczymy, jaka będzie reakcja. Ta pałeczka jest już nie po naszej, a po tamtej stronie. My otwieramy dłonie szeroko i wielkie serce, a więc myślę, że pokazujemy to dzisiaj tą konferencją i naprawdę Sądecczyzna, Sądecz to jest priorytet.